Cześć! Morskie głębiny kryją liczne tajemnice. Często wraki to coś więcej niż zardzewiały metal spoczywający na dnie oceanu. Zyskują one drugie życie w legendach, mistycznych historiach i niezrozumiałych zdarzeniach. Statki widma nie są jedynie wytworem wyobraźni, to prawdziwe okręty, które zaginęły w mrocznych głębinach lub zostały schwytane przez siły natury, by powrócić i przypominać nam o naszej własnej egzystencji. Dzisiaj przedstawimy historię pięciu takich statków. Niektóre z nich stały się symbolami zagubionych losów, inne pozostają zagadkami, które do dzisiaj nie znalazły wyjaśnienia. Od luksusowych liniowców, które znikły bez śladu, po okręty, które przeciwstawiają się prawom fizyki i unoszą na wodzie, jakby morze i czas nie miały nad nimi władzy. Co takiego kryje Musashi, który zatonął w wyniku nalotów, ale pozostaje symbolem siły japońskiej marynarki wojennej? Jaka jest prawdziwa historia galeonu Vasa, który stał się ofiarą własnego majestatu jeszcze zanim wypłynął w swój dziewiczy rejs? Dlaczego Lady Lovibond powraca do brzegu co 50 lat, przerażając kolejne pokolenia marynarzy? I co takiego stało się z załogą luksusowego jachtu Joyita, który został znaleziony na oceanie bez śladu życia na pokładzie? A wisienką na torcie będzie historia Ryūsei Maru, który pomimo najlepszych starań losu i człowieka stawiał opór aż do ostatniego tchnienia. Przygotuj się na zanurzenie w tajemniczy, nieodgadniony świat, gdzie każdy statek skrywa swoje sekrety i pozostawia pytania bez odpowiedzi. Okręt widmo japońskiej cesarskiej marynarki wojennej, pancernik Musashi. Na dnie morza Sibuyan, ponad kilometr pod powierzchnią u wybrzeży Filipin, spoczywa prawdziwy kolos z II wojny światowej, legendarny pancernik Musashi. Ten okręt nie był jedynie flagową jednostką japońskiej cesarskiej marynarki wojennej, lecz także symbolem potęgi i ambicji Japonii tamtego okresu. Wraz z Yamato Musashi stanowił największy i najpotężniejszy pancernik, jaki kiedykolwiek zbudowano. Wyobraź sobie 74 tysiące ton wyporności i działa o kalibrze 460 mm, budzące trwogę u każdego przeciwnika. Jednak nawet ten stalowy gigant nie zdołał oprzeć się potędze amerykańskiego lotnictwa. 24 października 1944 roku w trakcie największej bitwy morskiej II wojny światowej, bitwy w zatoce Leyte, Musashi znalazł się w epicentrum brutalnego ataku. Amerykańskie samoloty runęły na niego niczym drapieżne ptaki, próbując przełamać opór. Pancernik odpowiedział gradem ognia przeciwlotniczego, wznosząc gigantyczne fontanny wody, desperacko próbując zestrzelić samoloty i uniemożliwić torpedowcom wejście na kurs ataku.
Ten śmiertelny taniec nie trwał jednak długo. Bombowce atakowały z zawrotnych wysokości, przebijając obronę pancernika. W ciągu zaledwie kilku godzin Musashi przyjął 20 trafień torpedowych i 17 bombowych. Jego ogromny kadłub powoli pogrążał się w chaosie, tracąc siłę i sterowność. Wieczorem 24 października 1944 roku pancernik się przewrócił i zniknął w głębinach. Z ponad 2000 członków załogi tylko nielicznym udało się przeżyć. Ponad 1000 osób zginęło. W tej krwawej bitwie zestrzelono także 18 amerykańskich samolotów. Musashi stał się symbolem niszczycielskiej potęgi wojny i tragicznych wydarzeń, które zmieniły bieg historii. Vasa – arcydzieło, które stało się tragedią. W XVII wieku Szwecja dążyła do wzmocnienia swojej marynarki wojennej i zdobycia dominacji na Morzu Bałtyckim. W centrum tych ambicji znalazł się galeon Vasa, który miał stać się ucieleśnieniem potęgi szwedzkiego imperium. Zbudowany w 1625 roku Vasa był prawdziwym arcydziełem. Jego gigantyczny kadłub zdobiły misternie rzeźbione figury, a sam statek stał się największym w szwedzkiej flocie. Budowa trwała 3 lata, angażując 400 robotników i pochłaniając całe lasy, ponad 16 hektarów drewna. Król Gustaw II Adolf osobiście nadzorował projekt, zatwierdzając rozmiary i uzbrojenie okrętu. Wydawało się, że Vasa nie będzie miał sobie równych. Statek mógł zabrać na pokład 64 działa i 300 żołnierzy, co czyniło go potężną siłą na morzu. Jednak za tym blaskiem kryła się tragiczna pomyłka. Na 20 sierpnia 1628 roku zaplanowano pierwszy rejs. Była to uroczysta okazja. Załoga składająca się ze 100 mężczyzn i ich krewnych zaproszonych na pokład przygotowywała się do nowego etapu szwedzkiej historii. Tłumy zebrały się w sztokholmskim porcie, by być świadkami początku nowej ery. Armaty wystrzeliły, żagle rozpostarły się i statek majestatycznie wyruszył w swoją pierwszą podróż, ale po 1,5 kilometra wszystko się zmieniło. Niespodziewany silny podmuch wiatru przechylił Wasę. Woda wdarła się do wnętrza okrętu przez otwory armatnie i potężny galeon zaczął wówczas tonąć, powoli przewracając się na bok. Ratownicy przybyli szybko, ale statek był już w połowie zanurzony. Według różnych raportów zginęło co najmniej 30 osób znajdujących się na pokładzie. Kiedy wiadomość dotarła do króla, jego gniew nie znał granic. Zażądał odnalezienia winnych, jednak jak się okazało, przyczyną tragedii nie były błędy załogi, lecz konstrukcyjne wady statku. Proporcje wysokości do szerokości sprawiły, że okręt był niestabilny. Główny projektant statku już nie żył, a jego następca jedynie realizował zatwierdzone plany, te same, które akceptował już król.
Próby podniesienia zatopionego galeonu podjęto natychmiast po katastrofie, ponieważ na dnie pozostały drogie armaty. Do 1665 roku udało się odzyskać 53 z 64 dział. Sam statek jednak został zapomniany na dnie morza przez blisko 3 stulecia. Dopiero w XX wieku inżynier i historyk Anders Franzen postanowił przywrócić Vasę do życia. Po 5 latach poszukiwań w 1956 roku udało się w końcu zlokalizować wrak. W kwietniu 1961, 333 lata po zatonięciu, galeon został przetransportowany na powierzchnię. Co zaskakujące, mniej słone wody Morza Bałtyckiego uchroniły statek przed całkowitym rozkładem. Vasa zachowała się w zaskakująco dobrym stanie jak na statek, który przeleżał na dnie morza tak długi czas. Dziś Vasa jest centralnym eksponatem muzeum w Sztokholmie, specjalnie zbudowanego dla tego majestatycznego galeonu o długości 70 metrów i wysokości 50 metrów, który przypomina nam o ambicjach i tragediach przeszłości. Ryūsei Maru, statek widmo zmieciony przez tsunami. Ryūsei Maru to statek, który zyskał miano widma po tym, jak został porwany przez tsunami. Z pozoru zwykły japoński statek rybacki należący do portu w Hachinohe zmienił swoje przeznaczenie 11 marca 2011 roku, gdy potężne fale tsunami porwały go na otwarte wody. Właściciele sądzili, że statek, podobnie jak wiele innych tamtego dnia, utonął. Jednak rok później, w marcu 2012 roku, Ryūsei Maru niespodziewanie pojawił się u wybrzeży Kolumbii Brytyjskiej w Kanadzie. Opuszczony, zardzewiały, ale nadal na powierzchni, stał się surrealistyczną ilustracją tego, jak potężne siły natury mogą zmienić zwykły statek w coś mistycznego, upiornego świadka katastrofy. 1 kwietnia 2012 roku statek towarowy przekroczył granice wód terytorialnych USA, zmuszając Straż Przybrzeżną do interwencji. Ryūsei Maru stanowił zagrożenie dla żeglugi, dryfując bez kontroli po niebezpiecznych wodach. Właściciele nie byli zainteresowani odzyskaniem statku, więc podjęto decyzję o jego zniszczeniu. 5 kwietnia amerykańska Straż Przybrzeżna ostrzelała statek, ale mimo licznych uszkodzeń ten nie utonął. Dopiero po 4 godzinach powolnego oporu ostatecznie zatonął, spoczywając na głębokości 305 metrów, 240 kilometrów od wybrzeży Alaski. Ryūsei Maru stał się nie tylko statkiem widmo, ale też symbolem niesamowitej siły natury, która potrafiła przemienić zwykły statek w legendarny okręt opierający się losowi do samego końca.
Upiorna Lady Lovibond. Statek miłości i zazdrości. Historia trójmasztowego szkunera Lady Lovibond owiana jest mrokiem tragedii, zazdrości i tajemnicy. Wszystko zaczęło się 13 lutego 1748 roku, kiedy kapitan Simon Peel, uradowany po swoim ślubie, wyruszył w rejs do Porto, ignorując wszelkie przesądy. Zaryzykował, zabierając na pokład swoją młodą żonę, mimo starych żeglarskich wierzeń, że obecność kobiety na statku przynosi nieszczęście. Nikt jednak nie przypuszczał, że zagrożenie nie pochodziło od niej. Pierwszy oficer kapitana, skrycie zakochany w jego żonie, ogarnięty zazdrością, zdecydował się na dramatyczny krok. W przypływie gniewu zamordował sternika i skierował Lady Lovibond prosto na Goodwin Sands, zdradzieckie mielizny u wybrzeży hrabstwa Kent, gdzie statek zakończył swój żywot. Szkuner zatonął, zabierając na dno wszystkich na pokładzie. Od tamtej pory legenda Lady Lovibond nie zaginęła. Mówi się, że co 50 lat duch szkunera ponownie pojawia się u wybrzeży Kent, przypominając o tragicznych wydarzeniach. Pierwsze takie zdarzenie miało miejsce w 1798 roku, kiedy załogi dwóch statków zgłosiły dziwny, nadpływający statek. Kapitan statku Straży Przybrzeżnej Edenbridge był pewien, że dojdzie do kolizji, lecz nagle Lady Lovibond zniknęła bez śladu. Kolejna obserwacja miała miejsce w 1848 roku, kiedy marynarze z Deal byli przekonani, że byli świadkami prawdziwej katastrofy. Rzucili się na ratunek, wypływając łodziami na poszukiwanie ocalałych, ale nie znaleźli ani ludzi, ani wraku. Lady Lovibond powraca co pół wieku i widziano ją również w 1898, w 1948, a nawet w 1998 roku. Następny jej powrót przewiduje się na 2048 rok, by raz jeszcze przypomnieć o tragicznej miłości i zazdrości, które doprowadziły do zguby tego statku. Goodwin Sands, gdzie zatonął szkuner, to miejsce znane z licznych wraków, często porównywane do Trójkąta Bermudzkiego. Pochowane są tam m.in. dwa okręty wojenne, a sama mielizna nieraz stała się cmentarzyskiem statków. Joyita, statek widmo, który zniknął bez śladu. Statki widmo to nie tylko mity i legendy, niektóre z nich istnieją naprawdę, a ich tajemnice pozostają nierozwiązane. Jednym z najbardziej intrygujących przykładów jest historia Joyity. Zbudowana w 1931 roku jako luksusowy drewniany jacht, służyła wielu właścicielom przez ponad dwie dekady. Jednak w 1955 roku jej losy przybrały dramatyczny i tragiczny obrót.
3 października 1955 roku Joyita, pełniąca wtedy funkcję statku handlowego, wyruszyła w kolejny rutynowy rejs, który miał trwać nie więcej niż 48 godzin. Początkowo wszystko przebiegało bez problemów, a nikt nie spodziewał się wtedy kłopotów. Gdy statek nie wrócił do portu w zaplanowanym czasie, czyli 5 października, początkowo nie podnoszono alarmu. Opóźnienia na morzu były czymś powszechnym. Dzień później stało się jednak jasne, że coś jest nie tak. Joyita nie wysyłała sygnałów, a próby kontaktu były bezskuteczne. Poszukiwania rozpoczęto niemalże natychmiast. Przez 6 dni ratownicy przeszukiwali obszar 250 tysięcy kilometrów kwadratowych, ale nie natrafili na żaden ślad. Joyita po prostu zniknęła. Dopiero miesiąc później została odnaleziona przez statek handlowy Tuvalu. Dryfowała daleko od swojego kursu, przechylona i opuszczona. Widok, jaki zastali marynarze, był przerażający. Pokład Joyity był pusty, załoga i pasażerowie zniknęli bez śladu. Brakowało także ładunku, a łodzie ratunkowe zostały użyte. Ale co dokładnie wydarzyło się na pokładzie? Radio statku było ustawione na międzynarodowy kanał alarmowy, co sugerowało, że załoga próbowała wezwać pomoc, jednak kabel radiowy był uszkodzony, ograniczając zasięg sygnału do zaledwie 3 kilometrów. Nikt nie usłyszał wołania o ratunek. Dziennik jachtowy również zniknął. Prawdopodobnie ktoś zabrał go ze sobą na łódź ratunkową, co pozostawiło poszukiwaczy bez żadnych wskazówek dotyczących przebiegu wydarzeń. Choć Joyita przetrwała na wodzie, tajemnica jej opuszczenia nigdy nie została rozwiązana. Co z załogą i pasażerami? Co zmusiło ich do opuszczenia statku? Do dziś te pytania są bez odpowiedzi, a Joyita stała się jedną z najbardziej zagadkowych historii o statkach widmo, której współczesna nauka nadal nie potrafi wyjaśnić. Na dzisiaj to już wszystko. Zostaw łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał, napisz komentarz i do usłyszenia.